Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu WLC 24 TV w programie Studio Karolina. Dzisiaj mam gości ze Szpetala Górnego, także prawie Włocławek, drodzy Państwo. Myślę, że wielu z Was mieszka tam i dzisiaj dowie się o czymś, o czym do tej pory nie wiedziało. Na pewno zobaczycie wspaniały kalendarz, bo Wam pokażę, bo przywieźli mi tutaj moi goście, czyli Iwonka Falkowska i Mariusz Grabski. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy, dzień dobry.
A Iwonka Falkowska i Mariusz Grabski przyjechali do mnie, słuchajcie, z Ochotniczej Straży Pożarnej, która właśnie w Szpetalu Górnym ma swoją siedzibę. No właśnie, drodzy Państwo, ja widzę, że Wy prężnie działacie. No ten kalendarz, który tutaj jest, to powiem Wam, drodzy Państwo, że po pierwsze piękne zdjęcia, piękny pomysł, no i jeszcze lepsze wykonanie i można kupić taki kalendarz na nowy rok i przy okazji wesprzeć. I zaraz powiemy, co będziecie wspierać, prawda? Jak ktoś byłby chętny, to też trzeba będzie powiedzieć gdzie.
Dokładnie tak.
Ale najpierw powiedzcie, jak to się zaczęło, że OSP jest w Szpetalu Górnym.
W Szpetalu Górnym Ochotnicza Straż Pożarna funkcjonuje od 1924 roku, czyli w przyszłym roku będziemy obchodzić okrągłe 100 lat, tak?
Mhm. Mhm.
Tak w dużym skrócie.
Ja pozwolę sobie udostępnić na grupy ten nasz program, żeby więcej osób nas oglądało.
Jasne.
Mów, Mariusz, mów, mów.
Jasne, czyli będziemy obchodzić w przyszłym roku stulecie.
Mhm.
Przygotowujemy się właśnie do tych obchodów poprzez nasze działanie w poprzednich latach, w obecnym roku, a cały przyszły rok właśnie będzie poświęcony pomiędzy
Tak?
Skupiony na
naszymi
Mhm.
przygotowania.
takimi zwykłymi wyjazdami do akcji ratowniczo-gaśniczych będziemy podejmować wiele innych akcji, właśnie związane będą one z obchodami stulecia.
Mhm. Stulecie, bo 1924 rok, kiedy powstała Ochotnicza Straż Pożarna. A wy jak się znaleźliście w tej Ochotniczej Straży Pożarnej?
Iwonka?
Ja ogólnie rozpoczęłam swoją przygodę ze strażą w 2010.
Mhm.
Wtedy jeszcze w OSP Chełmica Mała, gdzie zostałam prezesem, tak czysto z marszu, sceptycznie nastawiona, ale z czasem załapałam bakcyla i teraz po prostu nie da się nie żyć bez tej straży.
Mhm. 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 Okej. A ty, Mariusz?
To jest...
W moim przypadku Straż Pożarna, to prawda od niedawna mieszkam w Szpetalu, bo kilka lat, ale zawsze gdzieś tam interesowały mnie tematy czy to straży, czy policji. To po pierwsze. Po drugie chęć pomagania ludziom, po prostu też
Mhm. No wiem, ty jesteś z tego znany. Nie jeden raz mi pomogłeś, jak cię prosiłam o pomoc, więc dziękuję tutaj w tym miejscu.
właśnie różne akcje wolontariackie, czy zresztą firmy, w których do tej pory pracowałem, też zawsze były nastawione na pomoc innym.
I też taka ciekawość tego, co się dzieje lokalnie w danym miejscu, gdzie mieszkam po prostu, tak?
Mhm. Okej. I dlatego się zgłosiłeś do OSP?
Dlatego się zgłosiłem i bardzo się cieszę, często to powtarzam gdzieś tam, że wydaje mi się, że to była jedna z moich lepszych decyzji życiowych na ten moment.
Mhm.
Bardzo dobra, bo jest
<laughs>
Mhm.
<laughs> nie tylko świetnym strażakiem, ale i kolegą także.
Angażuję się i po całym dniu pracy w korporacji, sama dobrze wiesz, kilometry spędzone w samochodzie, czasami nawet jakaś monotonia się wkrada, to takie właśnie tutaj udzielanie się w straży pożarnej jest odskocznią od tego, od tej monotonii, od tych kilometrów za kierownicą.
Mhm. Od tej monotonii i tej ciężkości pracy, tak.
Jest to coś fajnego na ten moment.
Okej. No dobrze. Bardzo aktywnie uczestniczycie. Dostałam od Was zdjęcia. Tutaj nawet na tych zdjęciach, drodzy Państwo, jest jedyny w Polsce zapewne. Mariusz się chwalił tym rowerem, że mówi do mnie, wiesz, to pewnie jest jedyny w Polsce trzyosobowy?
Trzyosobowy rower, tak.
Trzyosobowy rower. Nie wiem, czy Wy widzicie z tego kalendarza, ale jak nie widzicie za dobrze, to zawsze ten kalendarz można kupić, więc jaka jest historia związana z tym rowerem?
Ten rower właśnie, tak jak wspomniałem, pracuje w korporacji i w jednym z wewnętrznych konkursów był on do wygrania. Udało mi się z koleżankami dwoma z firmy ten rower w tym konkursie wewnętrznym wygrać. One się zgodziły, żebym go przekazał, bo też u mnie w firmie wiedzą, że mocno się angażuję w działanie Ochotniczej Straży Pożarnej.
Mhm. Mhm.
Koleżanki zdecydowały się przekazać ten rower na rzecz Ochotniczej Straży Pożarnej i dzisiaj stoi dumnie w garażu, wyposażony w gaśnicę, w wąż i jest naszym tutaj, można powiedzieć, taką maskotką, naszym gadżetem, który też na pewno wykorzystamy w trakcie obchodów stulecia.
Mhm. Tu widzę piękny kask, czy jak to się... Hełm?
Hełm, tak.
Hełm, dobra, hełm.
Już taki troszkę z poprzedniej epoki, ale tak.
No i widzę, no właśnie widzę, że taki starodawny, jakbym mogła powiedzieć. Ponadto co? Kolor roweru typowo strażacki czerwony, ognisty czerwony.
Tak.
No widać, że trzech panów...
Gaśnica, apteczka, koguty, więc tak naprawdę mógłby wyjechać z garażu do jakiejś drobnej akcji.
O. No tak, widzę właśnie tu z przodu.
<laughs>
No. Piękna sprawa. No tutaj jest parę akcji, nie wiem, czy na tym kalendarzu znajdę, ale naprawdę można zobaczyć. Natomiast chciałabym, żebyś porozmawiał o innych akcjach. Nie wiem, czy tu jest ten serduszko na tym zdjęciu chyba.
Akurat serduszka tutaj nie ma, natomiast rzeczywiście tak, jednym z naszych takich dodatkowych działań poza typowymi działaniami ratowniczo-gaśniczymi jest też taka działalność społeczna, bo według mnie Ochotnicza Straż Pożarna w dużej mierze w takich małych miejscowościach, w których mieszkamy, w których są zlokalizowane te straże, to jest działalność dla ludzi, dla mieszkańców.
Aha, okej. Mhm. Mhm.
Wokół tej straży, wokół remizy strażackiej bardzo często skupia się życie lokalne, toczą się tam jakieś imprezy, często dożynki, jakieś pikniki dla dzieci.
Mhm.
No i właśnie jednym z naszych pomysłów było zorganizować takie serduszko na plastikowe nakrętki w myśl też działania proekologicznego.
Mhm.
W naszej gminie do tej pory, o ile się nie mylę, nigdzie takiego serca nie było i właśnie w tym roku udało mi się też pozyskać tutaj fundusze.
W ramach darowizny jedna z firm przekazała to serce i bardzo szybko się ono już zapełniło. Tymi nakrętkami, które zbieramy do tego serca, też pomagamy chłopcu, który też jest od nas ze Szpetala Górnego, więc to tak, Aranowi, który i to wszystko tak fajnie działa lokalnie, pomagamy sobie nawzajem poprzez właśnie takie działanie.
Mhm. Aronowi, z tego co wiem. Mhm. I gdzie jest zlokalizowane? W którym miejscu?
Przy samej remizie, przy ogrodzeniu, dostępne dla wszystkich, każdy, kto nawet przejeżdża, czy od strony Dobrzynia nad Wisłą, od Lipna, z każdej strony można przejechać, swoje nakrętki wrzucić i ja tak robię już od wielu lat, że zbieram najpierw sobie w garażu do jakiegoś pojemnika i później wrzucam większą ilość za jednym razem.
Mhm. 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 Czyli, drodzy Państwo, jak będziecie przejeżdżać w okolicach Szpetala Górnego, to jak najbardziej można podrzucić. A co jeszcze oprócz tych nakrętek? Bo to całkiem sporo tych akcji macie, prawda?
Tak, bo na ten rok 2023 mamy około 45 takich akcji typowo ratowniczo-gaśniczych, typu pożar, typu wypadek, jakieś tam drzewo na
Mhm.
Miejscowe zagrożenie.
drodze.
Mhm, mhm.
Dokładnie, ale poza tym działamy też na innych przestrzeniach. Na początku 2023 roku był u nas kilka razy, dwa razy, chyba był krwiobus,
Krwiobus.
Mhm.
czyli akcja zbierania krwi. Zawsze kropelka do kropelki tej krwi, ta krew jest bardzo potrzebna.
Kilka razy już dla konkretnych osób potrzebujących.
Mhm.
Tak, były też donacje celowane w konkretne osoby.
Mhm.
Przychodziło tam 20-30 osób, ale tak jak mówimy, to zawsze jest wartość dodana, jak ktoś więcej przyjdzie. Też z okazji choćby Dnia Strażaka w maju w tym roku również byliśmy w jednym z naszych przedszkoli w Szpetalu Górnym z taką pogadanką, edukacją dla małych dzieci.
Mhm.
Dla nich to jest wielka frajda, niespodzianka. Ja zresztą z dzieciństwa też pamiętam, jak wycieczka ze szkoły do Straży Pożarnej to było coś fajnego do remizy. Także tutaj dla dzieci też robimy takie akcje. Dodatkowo cyklicznie już od kilku lat tutaj też przy udziale naszego sołtysa ze Szpetala Górnego organizujemy w remizie spotkanie z dynią, takie tematyczne.
Mhm.
Dzieci mogą przyjść, wydrążyć z dyni, zrobić
Tak, wydrążyć z dyni nam pionę, skosztować zupy dyniowej,
Mhm.
otóż to,
pobawić się wspólnie
Super.
spędzić miło czas.
Mhm.
A w tym roku jeszcze dodatkowo, korzystając z tego, że w tym czasie było wiele osób w remizie, z Iwonką tutaj wspólnie przeprowadziliśmy kursy pierwszej pomocy, żeby też więcej osób poznało te najprostsze metody, jak możemy czasami, mając dwie ręce, uratować komuś też życie przy okazji, tak?
w ramach też tego Światowego Dnia
Mhm.
Tak, bo też włączyliśmy się jako Ochotnicza Straż Pożarna, włączyliśmy się w Międzynarodowy Dzień Udzielania Pierwszej Pomocy.
Ratowania.
Powstaje w Polsce taka aplikacja też, gdzie ważną rolę będzie odgrywał tak zwany pierwszy ratownik.
Mhm.
Osoba, która jest świadkiem zdarzenia, ma największe szanse, żeby uratować komuś życie, a dopiero później przyjeżdżają najczęściej służby profesjonalne typu pogotowie czy chociażby straż pożarna, tak?
Mhm. Mhm. Okej, no ja jestem zwolennikiem tego, aby każdy z nas miał obowiązkowo, ja wiem, że to pewnie by były ogromne koszty, ale Wtedy byłaby możliwość dotowania stowarzyszeń, organizacji, które no, chociażby tak jak wy gdzieś promują takie działanie. No ja uważam, że każdy z nas co rok powinien chociaż raz obowiązkowo odbywać takie szkolenia, bo na pewno sporo ludzi byśmy uratowali, a tym bardziej ilość samochodów wzrasta, ilość wypadków wzrasta, tak? Więc myślę, że to jest...
To ja tutaj mogę też powiedzieć, podeprzeć się swoim przykładem. W wielu miejscach czy w firmach, gdzie pracowałem, każdy z nas ma kurs pierwszej pomocy, szkolenia BHP, ale no niestety najczęściej jest to teoria.
Mhm.
A teraz będąc w straży miałem możliwość ukończenia kursu kwalifikowanej pierwszej pomocy, gdzie tutaj dużo było zajęć praktycznych
Mhm.
i obym nie musiał, ale przynajmniej mam to poczucie, że gdybym był świadkiem, gdyby coś się komuś wydarzyło przypadkiem całkiem,
To nie przejdziesz obojętnie, nie?
Mhm. Tak.
to mam tą świadomość, że potrafię to zrobić po prostu, tak?
Mhm.
I jakoś mi się też z tą świadomością milej i sympatycznie podróżuje, robi kilometry samochodem. Całkiem niedawno miałem nawet taką sytuację, że właśnie najechałem na miejsce zdarzenia, byłem
Właśnie miałam wspomnieć.
Mhm.
jednym z pierwszych świadków i akurat nie trzeba było na szczęście nikogo tam reanimować, ale sama ta gotowość do działania i też tutaj wielkie wyrazy szacunku dla pozostałych świadków, którzy też się zatrzymali i byli chętni do pomocy.
Mhm. Mhm. No tak, no bo to jest ważny temat, nie, istotnie ważny temat. Takie akcje powinny być promowane w społeczeństwie. Tak jak powiedziałam, no raz w roku takie szkolenie powinno być, albo nie wiem, online, jakkolwiek, żeby państwo to zorganizowało, bo to nie jest jazda na rowerze, to się zapomina, tak? Jeżeli ktoś na co dzień tego nie ma, no wy w tej swojej straży teraz macie możliwość, organizujecie takie akcje, ale taki zwykły zjadacz chleba, myślę, że może zapomnieć, jak to ułożenie po wypadku, co zrobić z takim człowiekiem, który jest w samochodzie, czy...
Tak.
Do tego dochodzi stres.
Tym bardziej, że wytyczne, właśnie stres, a wytyczne też się potrafią zmieniać i standardy, według których udziela się tej pierwszej pomocy, więc tak jak powiedziałaś, warto by było sobie to odświeżać, ale też podejść do tego w sposób nie tylko teoretyczny, ale również praktyczny, bo jednak to też ma duże znaczenie.
Mhm. Odświeżać co jakiś czas. Mhm. No tak, mamy możliwość uratowania czyjegoś życia, albo ktoś ma możliwość uratowania naszego, prawda? To też trzeba patrzeć zawsze z drugą stronę.
Dokładnie.
No dobra, o kalendarzu już wspominałam, ale bym chciała, żebyście coś więcej powiedzieli na temat tego kalendarza, no bo mi osobiście się bardzo podoba. Drodzy Państwo, to jest chyba jedyny kalendarz, nie? Pochwalcie się trochę.
Jedyny.
Pierwszy w historii naszej Ochotniczej Straży Pożarnej. No mamy obchodziny 100 lat, więc
Pierwszy chyba w ogóle w historii naszej gminy, bo nie kojarzę, żeby ktoś kiedyś wydał.
ja jestem krótko w straży, więc tutaj Iwonka może ma lepszą pamięć i więcej wie.
Mhm.
No właśnie nie kojarzę, chyba to jest pierwszy. Pierwszy taki.
Okrągła rocznica, 100 lat jest raz na 100 lat, więc pierwszy kalendarz na okrągłe 100 lat No i cóż, troszkę też przez ten kalendarz chcemy, żeby on jednocześnie był dla nas, choćby samych strażaków, pamiątką na przyszłe lata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fajnie będzie kiedyś za parę lat usiąść i popatrzeć w ten kalendarz, jak się zmieniliśmy. Ale też chcielibyśmy, żeby on stanowił jakąś taką swego rodzaju cegiełkę troszkę na rzecz naszej straży. My zazwyczaj się nikogo nie prosimy o jakieś wsparcie. Działamy, dajemy sobie radę w miarę tutaj możliwości, jak są jakieś oficjalne programy, tam się zgłaszamy, ale gdyby ktoś chciał, był zainteresowany, to oczywiście tutaj z Iwoną i pozostali nasi druhowie, strażacy.
Mhm.
Zapraszamy do zakupu poprzez naszego Facebooka. Tam jest post dotyczący tego kalendarza.
Jaka jest nazwa na Facebooku waszej organizacji? OSP Szpetal Górny?
Tak, tak.
Okej.
OSP Szpetal Górny, tam jest post dotyczący tego kalendarza, w jaki sposób można go zakupić. I tak jak powiedziałem, chcemy, żeby to była cegiełka na nasze takie statutowe działania, a dwa też na organizację tej uroczystości, która będzie miała miejsce w 2024 roku.
Już wiecie, kiedy dokładnie?
30 czerwca.
Dokładnie tak, taka jest dokładna data, wstępna co prawda jeszcze, bo może jeszcze się zmienić, bo jeszcze troszkę czasu zostało, ale już tutaj będziemy pod koniec tego roku doprecyzowywać, żeby to już było pewne, tak?
Mhm. Mhm.
Sam pomysł, no co, no chcemy zawsze coś robić innego, coś czego nie było, troszkę się wyróżnić i taki też pomysł się pojawił. Gdzieś kiedyś żona mi zrobiła takie zdjęcie właśnie w stroju strażaka na czarnym tle i ten pomysł spodobał się pozostałym.
Chyba nawet widziałam to zdjęcie.
Tak.
Właśnie tam jako chyba straż wygraliśmy też w jakimś konkursie facebookowym opryskiwacz,
Tak. Fanfarze.
Mhm.
jakieś łopaty do też działań naszych różnych tutaj i to zdjęcie się spodobało i pomyśleliśmy, że w tej konwencji właśnie będzie nasz kalendarz.
Mhm.
Wszystkie zdjęcia są na czarnym tle, ale kalendarz pokazuje szeroki wachlarz, zakres, czym my jako straż, ochotnicza straż pożarna zajmujemy się, bo często to jest tak, że ktoś sobie myśli, że gaszenie pożarów, a wbrew pozorom gaszenie pożarów według statystyk to nie wiem, czy to
Mhm.
Coraz,
jest
No to proszę, czym się zajmujecie?
coraz mniej. <laughs>
To macie okazję zaprezentować.
1/3. Iwonka, to teraz ty wymieniaj, do czego jeździmy właśnie.
Gaszenie pożarów, czy nie?
Do czego jeździmy? No, do miejscowych zdarzeń typu jakieś powalone drzewa, plamy oleju, podtopienia, tak.
Mhm. Mhm. Na drodze. Mhm. Mhm. Pewnie szerszenie i osy.
O,
O, to jest...
O, w tym roku było dużo.
szerszenie i osy to oblężenie po prostu, no.
Ja sobie zanotowałem.
I co jeszcze?
Tak, że...
No jeszcze te wypadki komunikacyjne, tak, to wiadomo. I co jeszcze?
Jakiś pomoc na przykład policji czasami przy otwarciu mieszkania.
Mhm. Mhm.
Mieliśmy ciekawe akcje z ewakuacją mieszkańców przez jakieś okno w dachu w środku nocy.
Tak.
Mhm.
Takie działania też właśnie tutaj związane z Opadami śniegu, wypompowywania wody, to co Iwona mówiła.
Mhm. No teraz wszystko przed wami, bo niedługo pewnie zacznie padać jakoś bardziej w sposób sowity.
Wszystko
No, jeśli spadnie taki mokry, gałęzie będą ciężkie, to <laughs> może być różnie.
mieszkamy w Szpetalu i Szpetal jest też tak usytuowany, że jest i troszkę lasu, i jest ruchliwa tutaj ulica Włocławek-Lipno.
Mhm.
Mamy też na swoim terenie działania właśnie sklepy wielkopowierzchniowe, mamy dwa przedszkola, kościół, więc tutaj tych takich miejsc, gdzie czasami coś trzeba, wymaga działania, jest sporo, a jednocześnie też, no tak jak już wcześniej mówiłem, udzielamy się, jak syrena, że tak powiem, nie alarmuje, to udzielamy się społecznie i edukacyjnie i tutaj prewencyjnie działamy, żeby jak najmniej w przyszłym roku, w kolejnych miesiącach było tych nieszczęśliwych zdarzeń, wypadków.
Mhm. Społecznie. Mhm. Mhm. I takich ludzi jak wy powinno być więcej w tym kraju, bo takich działających prospołecznie jest bardzo mało. Bardzo mało ambitnych, energicznych, a widzę po was, że wy tutaj tworzycie, no dajecie nowe coś, tak, do tego, co już od 100 lat jest budowane w Szpetalu Górnym. Także z mojej strony ogromny ukłon. No i teraz powiedzcie, czy jest możliwość zapisania się do was, to jest stowarzyszenie? To jest jak...
Stowarzyszenie.
Okej, do stowarzyszenia. Czy jest taka możliwość? Ewentualnie gdzie mają się tacy, bo może ktoś się teraz po wysłuchaniu naszej rozmowy powie, ja bym chciał przynależeć, działać, pomagać innym, ratować.
Każdy chętny może odezwać się poprzez naszego właśnie Facebooka, napisać na Messengerze, czy po prostu wśród znajomych, jak znają kogoś z nas, z naszej jednostki, no to bezpośrednio, telefonicznie prezes podeśle ankietę do wypełnienia.
Mhm. Mhm.
Później
Jeżeli nie będzie przeciwwskazań, to wtedy w miarę możliwości w Państwowej Straży Pożarnej jest co jakiś czas są uruchamiane kursy właśnie podstawowe na strażaka ochotnika i wówczas
Mhm.
może taki kurs odbyć.
tak, oddelegowany na kurs i wówczas już jest po ukończeniu kursu, po zdaniu egzaminu jest przyjęty do grona strażaków i może wyjechać
Okej.
Jest alarm, wsiada,
na akcję.
A jak ktoś by was chciał wesprzeć w inny sposób niż tak obecnością, to też może się, rozumiem, do was odzywać.
działa.
Jak najbardziej tak, być może ogląda nas, słucha nas ktoś, kto też jakoś w jakiś sposób sentymentalny jest związany ze szpitalem, być może jego ktoś z rodziny, przodek właśnie działał na rzecz straży, może zapoczątkował być może nawet tą straż ochotniczą w Szpetalu Górnym, to też prosimy o kontakt, bo dla nas to jest
Mhm.
Czy może pod kątem stulecia mają jakieś zdjęcia
Mhm.
fajna
Pamiątki?
stare, historie do kroniki naszej.
historia, pamiątki i na pewno tutaj w tym kontekście też będziemy chcieli coś pokazać, jak na przestrzeni lat choćby wyposażenie wozu strażackiego czy remizy się zmieniało. Mamy kilka fajnych, ciekawych eksponatów i no być może ktoś ma jakieś informacje, to zachęcamy jak najbardziej do kontaktu.
Jeżeli bylibyście Państwo zainteresowani pomocą Tutaj Ochotniczej Straży Pożarnej w Szpetalu Górnym. Można się z nimi skontaktować na Facebooku OSP Szpetal Górny. Do stulecia niedługo, bo tam 7 miesięcy, więc myślę, że wy już nie możecie się doczekać, a Państwo możecie dodatkowo wesprzeć to wydarzenie przez zakup tego kalendarza, który stanowił będzie taką cegiełkę do tego wydarzenia i do organizacji tutaj, którą reprezentują Iwona i Mariusz.
Tak.
Ja bardzo serdecznie zachęcam. Tak jak powiedziałam, zawsze ogromne ukłony dla ludzi, którzy działają prospołecznie, bo to jest ciężka praca. I zapraszam częściej do studia.
Jak tylko będzie okazja, zaproszenie, to chętnie skorzystamy.
Drzwi są zawsze dla Was
Pojawimy
Dziękujemy
otwarte.
się.
bardzo.
Iwona Falkowska i Mariusz Grabski, dobrze mówię. Mariusz Grabski i moimi gośćmi w programie Studio Karolina. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.